Funkcje trygonometryczne, podstawy, tym razem zastosowanie w zadaniu. Oblicz wartości funkcji trygonometrycznych kątów ostrych w trójkącie prostokątnym o przyprostokątnych pięć i osiem. Mamy pięć, tu niech będzie osiem. No najpierw zaczniemy od obliczenia długości przeciwprostokątnej stwierdzenia Pitagorasa. pięć kwadrat plus osiem kwadrat równa się c kwadrat, dwadzieścia pięć plus sześćdziesiąt cztery, tu wychodzi osiemdziesiąt dziewięć, czyli c jest pierwiastek z osiemdziesięciu dziewięciu. I teraz mamy obliczyć funkcji, wartości funkcji trygonometrycznych kątów ostrych. W trójkącie prostokątnym mamy dwa kąty ostre, kąt alfa, kąt beta. Zacznijmy sobie najpierw od kąta alfa. Dla ułatwienia ja jeszcze narysuję jeszcze raz ten trójkąt z samym kątem alfa. Sinus alfa. Sinus alfa, czyli to był długość dalszej przyprostokątnej, mamy pięć, przez długość przeciwprostokątnej, pierwiastek z osiemdziesięciu dziewięciu. Oczywiście można usunąć niewymierność, czyli będzie pięć pierwiastków z osiemdziesięciu dziewięciu przez osiemdziesiąt dziewięć. Cosinus alfa, długość bliższej przyprostokątnej, więc osiem przez długość przeciwprostokątnej, pierwiastek z osiemdziesięciu dziewięciu. Po usunięciu niewymierności osiem pierwiastków z osiemdziesięciu dziewięciu przez osiemdziesiąt dziewięć. Tangens alfa, długość dalszej przyprostokątnej pięć przez długość bliższej przyprostokątnej osiem, więc pięć ósmych. Kotangens alfa, funkcja odwrotna do tangensa, długość bliższej przyprostokątnej osiem przez długość dalszej przy, przyprostokątnej pięć. Teraz to samo trzeba wykonać dla drugiego kąta. Kąt beta osiem, pięć, pierwiastek z osiemdziesięciu dziewięciu. Sinus beta. Wzory zachowują się tak samo, czyli długość dalszej przyprostokątnej osiem przez długość przeciwprostokątnej pierwiastek z osiemdziesięciu dziewięciu. Po usunięciu niewymierności osiem pierwiastków z osiemdziesięciu dziewięciu przez osiemdziesiąt dziewięć. Cosinus beta, długość bliższej przyprostokątnej pięć przez, przeciw, przez długość przeciwprostokątnej pierwiastek z osiemdziesięciu dziewięciu. Po usunięciu niewymierności pięć pierwiastków z osiemdziesięciu dziewięciu przez osiemdziesiąt dziewięć. Tangens beta, długość dalszej przyprostokątnej osiem przez długość bliższej przyprostokątnej pięć. I kotangens beta, długość bliższej przyprostokątnej pięć przez długość dalszej przyprostokątnej osiem.